Konferencje. Ważenia. Face to face. Wszystkie skróty z najpopularniejszych gal freak fightowych znajdziesz na kanale S E P cztery. Subskrybuj, aby nie przegapić.
Podczas pierwszej konferencji Artura Szpilki witałem go jako pretendenta do tytułu Mistrza Świata w boksie, więc teraz nie da się tego zrobić inaczej. Brązowy medalista Igrzysk Olimpijskich Damian Janikowski. Wielkie brawa, że takie osoby ściągamy do Federacji Freak Fightowych.
Siemanko, witam wszystkich, cześć.
Damian, co cię tutaj sprowadziło, ponieważ wiemy, ja też widziałem screeny, że na samym początku nie wypowiadałeś się za dobrze o freak fightach, a jednak minęło trochę czasu i dzisiaj tutaj jesteś.
No i ktoś wpadł na genialny pomysł, żeby wziąć takich youtuberów czy, czy, czy osoby, które zarabiają na swoim debilizmie, bo to już połowa ludzi to tam są, to są takie debile, którzy nawet, już, już nie będę mówił tam tymi nazwiskami, bo oczywiście widzę to na internecie i, i też to oglądam, ale to przyciąga ludzi. Ludzie to są pieniądze i, i ktoś po prostu stworzył sobie gigantyczną maszynkę do zarabiania pieniędzy.
Wiesz, jakby dalej podtrzymuję słowa, które wcześniej powiedziałem. Nie, nie toleruję wszystkiego i wszystkich, którzy wymyślają sztuczne historie albo wyciągają brudy spod dywanu, które nie każda osoba by chciała, żeby była wyciągnięta. Druga, i to jest to, co właśnie powiedziałem, tak gdzieś tam podtrzymuję, co mnie tutaj ściągnęło, miałem w planach już od dwóch lat robić po trzy walki w ciągu roku. Szukałem sportowego wyzwania. No niestety plany się pokrzyżowały troszeczkę tutaj w federacji K S W. Są też, jak mówię, oni mają pełno zawodników, których muszą zakontraktować, yy, muszą się wywiązać z tego i z moim menadżerem szukaliśmy, no mówię, sportowego wyzwania. Tutaj trafił się właśnie Don Diego, trzykrotny mistrz świata w kickboxingu, mistrz Gromdy, także zawodnik z krwi, z krwi i kości. No i jestem tak, żeby <laughs> złoić mu skórę, nie?
Don Diego, to na pewno nobilitacja walczyć z kimś o takich osiągnięciach, natomiast nie musisz walczyć tylko z przeciwnikiem, ale jak wychodziłeś, to nie wiem, czy państwo słyszeli, od razu tutaj Denis się uruchomił i były ciężkie słowa w twoją stronę.
Kubiszyn!
Skupiasz się tutaj czy tutaj? Bo w pierwszym rzędzie, tak jak mówiłem, mamy twojego byłego rywala.
Witam Ciebie, witam wszystkich. No przede wszystkim skupiam się na Damianie. Damian to jest mój przeciwnik i ja bardzo się cieszę, że kolejny mój pojedynek tutaj w High League to jest jednak sportowa walka z prawdziwym sportowcem i no super wyzwanie dla mnie.
Czyli, że Denis nie jest prawdziwym sportowcem?
Nie jest dla mnie prawdziwym sportowcem.
Ja widzę, że wasz konflikt zamiast się tak spokojnie obniżać i przestawać, i tak naprawdę zaprzestawać, to on cały czas idzie coraz goręcej do góry po tej sytuacji z Szeligą.
Generalnie to jest kwestia właśnie tego, że ja ten konflikt już tą walką powiedzmy zakończyłem. Podaliśmy sobie piąteczkę, no ale druga strona jednak chyba zmieniła zdanie.
Na pewno najwięcej informacji ma o tym Dawid Załęcki, więc zanim przejdziemy jeszcze do walki z Waso, chciałem zapytać o tą całą sytuację między Denisem a Piotrem Szeligą, wejściem w to wszystko, Don Diego i teraz od nowa zaognieniem konfliktu.
A tu już o takie rzeczy musisz pytać Denisa. Siedzi tam, o to możesz zapytać, ja tam do końca nie wiem.
Myślę, że jeszcze Denisa zaprosimy, ale chciałem poznać twoje zdanie na temat tej interwencji Don Diego i powiedzenia w cudzysłowie o toruńskich zasadach.
A ja nie wiem, nie mam pojęcia.
Diego, żałujesz, że wszedłeś w to wszystko z powrotem, bo widzę, że...
Nie, nie żałuję. Zresztą ja w nic nie wszedłem, nie? To tylko po prostu Denis próbuje mnie w coś wciągnąć, ale no co, ja mam to w dupie, nie?
A czy między wami, jako ojcem Denisa, a jego byłym rywalem jest wszystko w porządku, czy też jest jakaś tutaj kość niezgody?
Nie, no ja nie znam gościa, nie zamierzam poznawać i tyle.
No i z mojej strony to samo. No ja uważam Denisa, e, za, Denisa za zupełnie innego gościa niż jego ojca, no i no tyle w temacie, nie? Więc nie ma tutaj żadnej, tak jak mówisz, kości niezgody, więc po co to psuć?
Waso Bakocewicz, czyli psychopata, będzie miał wszystko tłumaczone od razu na angielski, później będziecie słyszeli, ty jesteś urodzonym człowiekiem do freak fightów, ponieważ ty w profesjonalnych federacjach tak samo dymiłeś. Czy ty w ogóle wiesz, czym są w Polsce freak fighty i jak to wygląda?
I love it. Uh, when I saw High League, I said, I'm gonna sign for this for sure, but I wanted to fight Mini Mike. Where the fuck is Mini Mike? I don't know who this big guy is.
Mini Mike jest tutaj!
I wanted Mini Mike.
Widzieliśmy go tu. Mini Mike tu jest, jesteś?
Właśnie, gdzie Michael? Chrupki obiecał mi.
Okay.
Pewnie speniał przed Waso.
Nie no, Mini Mike na pewno wstał, tylko go nie widać.
Dobrze, posłuchajmy najpierw tłumaczenia, bo się wyrwaliśmy słuchając o Mini Mike'u.
Kiedy zobaczyłam w telewizji zapisy na Freak Fighty, od razu chciałem się zapisać. Zainteresowałam się najbardziej walką z Mini Mike'iem.
W takim razie powiedz mi, czy znasz swojego rywala Dawida Załęckiego, czy oglądałeś jego ostatnie starcie?
Yeah, I just saw him, we now we met, but I wanted to fight Mini Mike, so I don't know why they put this big guy in front of me, you know? <laughs> So no problem. I don't care about weight, I don't care about nothing. I fight anybody.
Dopiero dzisiaj poznałem Mini Mike'a, ale e, nieważne z kim walczę, zawalczę z każdym.
Wydaje mi się, że chodziło o, że dopiero dzisiaj poznał Dawida, a nie Mini Mike'a.
Tak, Dawid, twój przeciwnik ma sześćdziesiąt sześć walk zawodowych na swoim koncie i na pewno dużo więcej innych. Dużo tych starć oglądałeś i czy nie jest to dla ciebie przeszkoda, że ty miałeś jedną walkę z Alanem Kwiecińskim i teraz wchodzisz na człowieka, który zwiedził oktagony na całym świecie?
No cóż, no dobrze, no niech ma, no będę miał wyzwanie, nie?
There's my future opponent, here he is.
Mini Mike!
O, jest Mini Mike!
Oponent.
Where you at, Mike? I've been waiting for you.
Mini Mike krzyczy, czy robimy face to face. Czy chcecie face to face Mini Mike'a i Waso?
Face to face. We doing this.
Zapraszamy.
Who, who wants to see this fight? Raise his hand.
A więc face to face niespodziewany Waso Bakocewicz.
No, możemy być przekonani, że w tej walce będą ciosy poniżej pasa, bo nigdzie indziej Mike nie dosięgnie.
To w sumie są podobnego wzrostu, nie?
Freak fightowy obieży świat. Widział bardzo dużo. Walczył z wielkimi nazwiskami, między innymi z Borysem Mańkowskim. O!
I Marcinem Wrzoskiem. Wielkie brawa! Powiedziałeś, że są osoby, za którymi nie przepadasz w tych wszystkich freak fightach i tu chciałem cię zapytać, o, ko- o kim w ogóle mówiłeś, o kogo chodzi?
Wcześniej zadaliśmy też to pytanie na, wy, na wywiadzie i ciężko było mi sięgnąć myślami, bo nawet widzisz tutaj, yy, nie mogłem sobie przypomnieć, jak tutaj kolega Denis, yy, że ma na imię Denis, nie?
To jest większa publika?
Także słuchajcie, no nie lubię po prostu takiej kaszany, obudy, rzucanie się, bicie z partyzantów. No niech sobie już ludzie gdzieś tam wiedzą, yy, gdzieś tam dalej, kto kogo co robi, no to, to jest niefajne, to, to jest nie, nie, nieprzyjemne, po to jest walka, po to jest klatka, można, można równie dobrze, inteligentnie bardziej komuś szczypnąć w nos albo go ubliżyć, żeby zaciekawić publiczność i, i da, dać dobrą walkę, żeby później po tej walce właśnie ci ludzie wrócili z powrotem do takiego gościa, załóżmy jak ja, bądź innego sportowca i, i zrobić to fajnie, inteligentnie i przede wszystkim walką pokazać y, duży show.
Zajebiście, to jest to.
Ale też rozumiem, że to są takie czasy, też trzeba kogoś opluć, wyzwać, no ale mówię, jakby to nie jest mi dane, ja troszeczkę w inny sposób do tego podchodzę. Towarzystwo jak jest, jakie jest, niech sobie działają po swojemu. To jest ich życie, to jest ich kariera.
Szacun, Damian, za te słowa. Te same zasady wyznaję i z racji takiej właśnie mam dla ciebie mały prezencik.
Ale Damian powiedział, że można kogoś opluć. To o to ci chodziło?
Dobra, tylko nie pluj, nie?
Nie, nie będę pluć, mam dla ciebie prezencik ode mnie i całe podkarpacka moc. Mam nadzieję, że...
Mam wyciągnąć to teraz?
Tak, możesz, możesz powoli wyciągać, a ja to generalnie będę, będę powoli komentować.
Zgniłe jajka, ser śmierdzący.
No, <laughs> nie, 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 same dobre rzeczy.
Nie, śmieję się. Co to jest?
To będzie trzeba testera, jak...
A, dobra, to, to otworzysz na końcu, to puścimy materiał i to na końcu otworzysz, więc akurat nie będzie dla ciebie fajna zabawa.
To ja nie chcę tego otwierać, bo ja się boję, że się otruję.
Będzie
Nie, a tutaj
Mam miód.
trzeba...
proszę cię, miodzik z Podkarpacia, najlepszy miodzik.
Miód na, miód na szybkość.
Ogóreczki kiszone, najlepsze w Polsce od mojej mamuśki. Stary, zjesz je i zobaczysz, że nigdy w życiu lepszych nie jadłeś.
Nic nie zjem, bo do walki się otruję. Chyba że wezmę jednego, żebyś e, czuł mój smród z mur z buzi, jak będziesz leżał na plecach.
<laughs> Nie, nie.
To może koszulka.
Koszulka Team Don Diego.
Dziękuję bardzo za koszulkę. Dam ci przy okazji swoją.
Tak, i oczywiście marynowane grzybki proste, też z podkarpackich lasów.
I grzyby. Grzyby, grzyby, grzyby. No dobra, to co, co to jest?
Otwieraj, zanim ty będziesz otwierać, no to ja poproszę też o materiał przez realizatora i wszystkiego dowiesz się też z materiału.
Już tu jeden był z kiełbasą, to go Malik wyjechał chyba.
Pozdrawiamy Lukasa
Pamiętajcie, Movember, listopad, miesiącem wąsaczy, a to tylko dlatego, żeby przypomnieć, wow, jajo spadło, ale na szczęście się nie zbiło. Dobrze. I właśnie o to chodzi, żebyśmy dbali o nasze jaja. Lipen mnie wyzwał do challenge'u, więc spełniamy challenge. I dobra. O kurczę. I poszło. Bez. Żeby dokończyć ten challenge, no to oczywiście muszę nominować kolejne osoby, a będzie w sumie to jedna osoba, czyli mój przeciwnik, Damian Janikowski. Damiano, siemano.
Movember wita ciebie. Pozdro. Możemy tego typu challenge zrobić. Są, jest tam też łyżeczka. Myślałem, że generalnie drążek zostanie, no to mógłbyś się podciągać z y, tym jajkiem, ale jeżeli nie chcesz dzisiaj, możesz e, nagrać tego typu filmik, a właśnie chodzi o to, żeby wspomnieć Movember i e, żeby działać właśnie, żeby dbać o profilaktykę badania naszej męskości i żebyśmy po prostu wspierali mężczyzn.
Ja myślę, że publiczność na żywo na pewno chciałaby to zobaczyć.
A, chodzi ci ja... No.
Ja też myślę, że chciałaby Damiano.
No, ja nawet wezmę tą łyżeczkę do buzi i położymy jajko, sprawdzimy, czy jesteś w stanie kopnąć high kicka na mnie.
Zróbmy to, dawajcie.
Damiano, robisz to?
Dobra, jedziemy. Kto,
No to jedziemy.
Jedziemy, publika!
kto chce jajko? Kopię w waszą stronę.
Niech on trzyma w buzi i nie traf.
Powiem wam, że Diego sporo ryzykuje, tak pozwalając swojemu rywalowi przyszłemu.
Ściągnij dżinsy, bo ciasno.
Nie, powiedzmy, powiedzmy, że wstępne zaufanie.
Obrotówę wal. Obrotówę wal.
Obrotówę dawaj.
Większa szansa, że trafisz.
Obrotówka czy high kick?
Kamil Hassi, to dla ciebie z dedykacją.
Wydłuż,
A
Gotowane
wydłuż ją. Wy,
Malik?
jest to jajko, czy nie?
wydłuż. Damian, wydłuż ją.
Na wszelki wypadek. O!
Jeszcze raz.
O!
Pudło.
Czy dużo freak fightów w Polsce widziałeś, ponieważ ty robisz zadymy wszędzie, gdzie jesteś, natomiast tutaj jednym z największych zadymiarzy jest syn twojego rywala, czyli Denis Załęcki. Czy widziałeś te rzeczy, które się działy przy poprzednich galach?
Have you seen a lot of uh, freak fights when it comes to Poland? Because one of the uh, you are doing, uh, you know, you always do a lot of, uh, you always do a lot of commotion wherever you wherever you are. Uh, and here in High League, one of the biggest guys who's who's doing that is the son uh, of your rival, Denis. Uh, so do you follow the scene, the Polish scene of freak fights?
I follow, but uh, I heard he has a son. He's young, twenty-four, twenty-five, but I didn't know he fights.
This in the white shirt.
Can he raise his hands? I cannot.
Denis, pokiwaj panu.
Nice to meet you, brother.
<laughs> Denis, pokiwaj pan.
I'm, I'm sorry I have to fight your father. I'm sorry. Next time maybe you and me, you and me.
Przeprasza za to, że będzie się bił z tatą Denisa, mówi następnym razem zaprasza ciebie.
Deal, we have a deal. Everybody wants to fight me now.
Denis, Denis nie ma problemu.
<laughs> But first, Mini Mike.
Denis nie ma problemu, Waso się bardzo cieszy, że każdy chce się z nim bić, ale najpierw musi rozłożyć mini Mike.
Ty, ty ja... A jak, jak Waso jest taki zły, a mamy już mini Majka, to może zrobimy mini Waso. Mini bad boy będzie. Jest, jest bad boy duży i teraz będzie mini bad boy.
So he has an idea to create like a little person version of, of his son. So there's like little, uh, little bad boy versus Waso.
Exactly, I'm in. I'm in.
Nie, chodziło mi o to, że jest Denis, bad boy. Mamy już mini Majka, to teraz może zrobimy mini bad boya z niego, skoro jest taki zły.
Okay, so he says that he's going to, uh, Denis is going to make you a little bad boy.
In the fight.
We'll see. We'll see. Murański also told me I, I'm gonna fight his father. Maybe this his father after that fight doesn't want to fight me, believe me. <laughs>
Diego, ciężko nie pytać cię o tą sytuację pomiędzy Denisem a Piotrkiem Szeligą, ponieważ pierwszy to skomentowałeś. Czy dalej utrzymujesz swoje zdanie z pierwszej z tamtego momentu?
Swoje zdanie znaczy się, o co ci chodzi. <laughs>
Tak, no bo przedstawiłeś to tak, że byłeś mocno po stronie Piotrka Szeligi. Panowie wymieniali się różnego rodzaju faktami ze swojego życia, starymi rozmowami, argumentami i pytanie, czy zmieniłeś trochę podejście, czy dalej uważasz to samo, co wcześniej?
Znaczy kwestia jest taka, nie ma co mówić, Shelly to jest dobry ananasek i, i nie można mu tego odbierać, bo robi dymy, lubi dymy, lubi skakać, sapać i nie do końca to się wszystkim może podobać, ale też trzeba brać pod uwagę jedną rzecz, tak, że, że to jest poniekąd też na potrzeby, powiedzmy, freak fightów i on idealnie się w to wszystko wpasowuje, ale przede wszystkim nie przekracza tej jednej granicy, bo wiele osób mówi, że skacze do słabszych, tam ubliża im i tak dalej, ale nie przekracza tej jednej, jedynej granicy, on nigdy nikogo nie uderzył.
Bo ochrona mu zawsze przeszkadza.
A Denis, a Denis przede wszystkim wybija się na tym, że po pierwsze Alana bił na każdym face to face'ie, no i tak samo teraz dobrał sobie do swojej bandy, e, dobrał sobie kolegów i we trzech zaatakowali e, Shelly'ego ojcowskimi plaskaczami. Nieważne jak to wyglądało, ważne, że go kurczę e, zaciągnęli podstępem i, i go po prostu, no po prostu mu wjebali, nie? Więc y, siłą rzeczy, moim zdaniem, mówiąc o szacunku, mówiąc o zasadach ulicy, nie robić takich rzeczy i no tutaj wychodzi po prostu tylko ta hipokryzja i generalnie nie pochwalam tego i uważam, że, że to jest lipa, nie?
Dawid, coś wtrąciłeś w trakcie?
No, że nie doszło do tego, no bo zawsze go ochrona rozdzieliła, a u Denisa widocznie ochrona nie zdążyła. Gdyby go ochrona nie rozdzieliła...
To właśnie chodzi o to wyrachowanie i, i, i trzeba znać konsekwencje swoich czynów, nie?
No ale tak, ochrona tam...
I, i, wydaje mi się, i wydaje mi się, że Shelly zna te konsekwencje, wie jak to robić i rzeczywiście, no dalej podkreślę, to jest niezły ananasek i wiele osób może mieć mu to za złe, ale nie przekracza tej bariery, nie przekracza tej granicy, bo jeżeli, jeżeli kogoś by uderzył, a tak jak robi to Denis i jego koledzy i komuś stanie się naprawdę realna krzywda, no to no wiecie, że to będzie generalnie bardzo źle wyglądać, a też bierzmy pod uwagę to, że Denis sobie teraz e, kozaczy, to tamto, siamto, a jeżeli za takie czyny znowu pójdzie siedzieć, no to będzie znowu pisać, panie prokuratorze, ja prze, prokuratorze, ja przepraszam, moja dziewczyna jest chora, moja mama coś tam, więc wiesz, no generalnie słabo.
No tak, ale jak... Do... To teraz do Szeligi będzie pisał.
No tak, do Shelly'ego mógłby, no dokładnie, mógłby pisać do Shelly'ego, no.
Bo to prokurator, nie?
Gdyby Shelly rzeczywiście, tak jak Denis to mówi, gdyby Shelly poszedł na tą obdukcję, tak jak to Denis zainsynuował, no to rzeczywiście dzisiaj pewnie by go tutaj nie było, tylko prawdopodobnie by siedział sobie na sankach i, i byłaby lipa, nie, z tym związana.
Dobra, wracając do tematu, Shelly nie przypiął nikomu, bo zawsze ochrona stawiała między nim a tym kimś. Gdyby nie ochrona, to...
Miał możliwości na przykład też z Natanem na face to face, zatrzymał rękę i tak dalej.
Nie zatrzyma, przecież uderzył go, odepchnął go dwukrotnie.
Nie, nie uderzył go, nie uderzył go, nie, zatrzymał zawsze tą rękę i...
Dwukrotnie. Ale odepchnął go intensywnie mocno, że Atan później mówił, że bolało.
No tak powiedział, no to mimo wszystko, czy uderzyć w twarz, czy w klatę, no to jest uderzenie, mimo wszystko.
Nie, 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 nie. To jest, to jest, to jest, to jest, to jest różnica, wiesz, wyrządzić komuś krzywdę, wyrządzić komuś, wyrządzić, wyrządzić komuś krzywdę, a spowodować sytuację po prostu, w której są dymy.
Naruszenie nietykalności cielesnej, tak czy nie? Dlaczego? Dla kogo? Dla ciebie. Bo jesteś fighterem, to może nie odczuwasz, tak jak inni. Ale nieprawda, na, naruszenie nietykalności cielesnej jest czy w twarz, czy w, w dupę nawet jak kopniesz, to jest to samo.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, Dawid, wiesz, na czym to polega i zupełnie inna kwestia jest, gdy się kogoś uderzy, a zupełnie inna kwestia jest, gdy się kogoś odepcha, nie? Więc no, nie będę, nie będę, nie będę się tutaj, nie będę się tutaj w szczegóły jakieś tam wdawać.
Ale z jaką siłą odepchniesz, nie? To jest różnica.
Najzwyczajniej w świecie po prostu chodzi o tą jedną, jedyną granicę. No i tyle. Myślę, że koniec tematu, ucinam.
Podejdź do Pudziana, niech cię odepchnie.
I'm sorry, boss, I don't speak Polish, but I can feel the tension. I think him and David should fight. <laughs> So me and Janikowski can fight, no problem.
Tak, Waso, Waso tutaj...
But no wrestling, <laughs> no wrestling.
Waso słusznie zauważył.
I think, I think it's the, that's fight me, uh, uh, V S David, it's uh, better fight than me V S Denis.
I can, I can feel the tension, you know, I can feel the tension.
Kurwa, nic nie rozumiem, może ktoś potłumaczy. Ja się ruskiego uczyłem w moich czasach.
Tak, tak, tak. Waso, Waso mówi, że on o tyle, o ile nie mówi po polsku, to i tak czuje tutaj napięcie i mówi, że uważa, że dobrą walką, która powinna się odbyć, jest walka ty, Dawid, kontra Don Diego, że między wami jest napięcie.
Dawid, ty byś brał takie wal- taką walkę?
Czy ja bym brał? To już za stary jestem.
Tak. Diego, ty byś brał, gdybyś mógł?
No, ale Alan Kwieciński też był dużo młodszy.
Nie wiem, musiałbym to przemyśleć.
Diego, ty w razie czego byłbyś chętny na takie starcie?
Myślę, że wolałbym e, walkę, która byłaby dla mnie większym wyzwaniem, znaczy nie umniejszając tutaj e, Dawidowi, ale chciałbym, żeby to była właśnie walka typu właśnie jak walka z Damianem, z sportowcem, w której, no walka, w której byłbym właśnie stawiany w roli underdoga, jak właśnie teraz to wygląda.
Nie umniejszasz.
Damian, czy to właśnie o takich sytuacjach mówiłeś, że ci się to nie podoba we Freak Fightach, czy tutaj jeszcze jest okej?
Jest całkiem w porządku. Miło mi się słucha, ogląda. Jest okej.
Natomiast Dawid, tutaj widzę, że emocje buzują i raz się to podnosi, raz nie. I to mnie zawsze ciekawi, ponieważ mam wrażenie, że przy kamerach ty bardzo mocno hamujesz swój temperament i on gdzieś tam zostaje zgnieciony przez ciebie. Nie chcesz pokazać do końca swojej twarzy i swojego oblicza przed kamerami.
Ja myślę, że po prostu elegancki facet i tyle.
Myślę, że syn pokazuje wystarczająco dużo na jedną rodzinę.
Teraz wyjdziemy troszeczkę z tego schematu, ponieważ ja widzę, że co by się nie działo, to ty co chwilę lekko podgryzasz Denisa w swoich wypowiedziach. Denis też cały czas do ciebie krzyczy. Chciałem podejść do Denisa i zapytać, o co przed chwilą krzyczałeś odnośnie Don Diego oraz, yy, oraz Damiana Janikowskiego, kiedy chciał zmienić zasady. Zapraszamy cię na scenę, panie i panowie, Denis Załęcki. I od razu o co chodzi między tobą i Diego, że jednak to tak mocno kipi cały czas. Chodźmy troszeczkę bardziej na środek, proszę.
Bo się podpruwa frajerzyna, nie potrafisz prosto w oczy powiedzieć, kurwa. To jesteś zwykłą pałą, kurwa. Ja nie jestem aktorem, jestem normalnym chłopakiem z ulicy. Jak coś masz, to powiedz to prosto w oczy, a nie kurwa palić przy kamerach, przy ochronie, kurwa. Kogo ty z siebie robisz, pajacu?
Nikogo z siebie nie robię, kogo ty z siebie robisz.
No jesteś zwykłą ciotą, kurwa, zaraz spojrzysz przy ochronie, zaraz będziesz dzwonił do kurwa szefu federacji, że Denis chce mnie pobić, kurwa, twój szeliga, kurwa.
Oj, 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 Denis mnie bije, oj, Denis mnie bije, jejku, mamo, ratuj, Denis mnie bije, ojejku,
Co?
Mamo!
Pedale jebany, kurwa.
Mamo!
Do dupy, kurwa. Sfeku jebany z ulicy, kurwa. Nie jest frajerem! W dupę, kurwa, frajerzyno. Kim ty, kurwa, jesteś, co? Myślisz, że co, od frajerów będziesz ubliżał, ja tak będę siedział z pizdą cicho, jak twój, kurwa, szeliga, chłopak? No tylko tyle potrafisz powiedzieć, kurwa. Pet jebany, kurwa.
Dobrze.
No i chciałoby się...
To było na tyle, jeżeli chodzi o pytania. Widzimy się już za chwilę.
Powoli tonę, czuję, jak spadam na dno, a w mojej głowie potwory nie dają zasnąć. Same opary ten kąt, weź, zabierz to zło, nie chcę upadać na dno. Co mi pomoże zasnąć? Kiedyś się w końcu uwolnię, kiedyś odnajdę mój ląd. Powoli tonę, czuję, jak spadam na dno, a w mojej głowie